Ryszard Maj, Kolej od Kuchni, zapraszam.
Towarowy. <laughs> Ale pięknie, byczek jedzie. No, no, no.
Byk ET22, fabryczna nazwa Pafawag 201E. Normalnotorowa, ciężka, towarowa lokomotywa elektryczna. Była produkowana w latach 1969 do 1989 w Pafawagu we Wrocławiu. Łącznie wybudowano 1184 sztuki dla PKP oraz 23 egzemplarze na eksport do Maroka. Długość lokomotywy 19 240 mm. Liczba silników 6, maksymalna siła pociągowa 411 kN, masa służbowa 120 ton. Moc ciągła lokomotywy 3000 kW. Przeliczam na konie mechaniczne. 1 kW to jest 1,36 konia mechanicznego razy 3000, czyli 4080 koni mechanicznych. Napięcie zasilania 3000 V.
Razy 6. Uj. Jasia potrzeba.
Z ostrością się pieprzy.